Hej, witam się z Wami na kanale Niegrzeczne Książki, gdzie każda niegrzeczna czytelniczka może się poczuć jak w domu. Jak co miesiąc przychodzimy do Was z premierami danego miesiąca, teraz to będą oczywiście premiery maja. Maj będzie świetnym miesiącem, jeśli chodzi o premiery. Będzie osiem nowiusieńkich książek, znajdą się rzeczy dla fanek konkretnych autorek, ale także będzie tutaj kilka debiutantek, których książek nie możecie się już doczekać. I przygotowałyśmy dla Was też coś fajnego, czyli rozdanie. Pięć osób wygra pakiet trzech książek. To będą książki Ten Zły, Trzeci Dziedzic, a także Mów mi Charlie. Więc jeśli jesteście ciekawe, jak takie książki wygrać, odsyłam Was do opisu, tam znajdziecie regulamin, a także wszystkie szczegóły tego rozdania i pamiętajcie proszę, żeby w komentarzu zaznaczyć, że akceptujecie regulamin, tylko takie komentarze możemy brać pod uwagę. I zaczniemy od książki autorki, którą uwielbiacie. Jeśli lubicie darki, mroczne klimaty, to na pewno spodoba Wam się Manik Ammo Jones. Często o to pytacie, ale Manik nie jest częścią serii Elite Kings Club. Jest to osobna historia, jednotomówka jak na razie, chyba że Ammo Jones wymyśli e, kontynuację, więc możecie ją śmiało czytać bez znajomości poprzednich książek tej autorki i mamy nadzieję, że po nią sięgniecie. Mamy też Króla Hakerów, czyli historię, gdzie naszym głównym bohaterem jest Taylor. Mężczyzna, który jest sławny, jest bogaty, a jedyne co może go zgubić, to zbytnia pewność siebie. Pewnego dnia jego technologiczne mocarstwo zostaje zhakowane i okazuje się, że za tym całym atakiem hakerskim stoi dziewczyna, która zacznie z Taylorem prowadzić pewnego rodzaju grę i zacznie go manipulować, żeby osiągnąć swoje cele. Debiutem Natalii Dziadury jest książka Ten Zły. Jeśli lubicie słowiańskie klimaty, to to jest książka idealna dla Was. Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, która dowiaduje się, że odziedziczyła na wsi w spadku domek. Jadąc tam myśli, że na miejscu zastanie ruderę, domek, który ledwo się po prostu trzyma. Okazuje się jednak, że domek jest w perfekcyjnym stanie i wygląda tak, jakby przez ten cały czas ktoś się nim opiekował. Na miejscu dziewczyna poznaje mężczyznę, który przedstawia się jako Ivar Wells. Dziewczyna nie wie, kim jest ten tajemniczy mężczyzna, wie za to, że coraz mocniej ją do niego ciągnie. Jeśli lubicie w swoich książkach motyw różnicy wieku, to Słodki oszust Laurelin Paige będzie książką idealną dla Was. W tej książce poznajemy Dylana, który przyjeżdża do Nowego Jorku, żeby spędzić trochę czasu ze swoim synem.
Nie szuka miłości, miłość go nie kręci. Jeśli już czegoś szuka, to jest to przygoda na jedną noc i tam poznaje Audrey, dziewczynę, która okaże się być mniej niewinna niż wszystkim nam się na początku wydaje. Ta przepiękna okładka, którą widzicie teraz na ekranie, to Odnajdę Cię. Anna, nasza główna bohaterka, jest w miejscu w życiu, kiedy musi podjąć bardzo, bardzo ważną decyzję. Z jednej strony ma męża, który traktuje ją bardziej jako swoją służącą niż jako żonę, a z drugiej strony jest jej przyjaciel, a raczej mężczyzna, który tym przyjacielem miał zostać, jednak parę zaczyna łączyć coś więcej. Jaką decyzję podejmie Anna, jak potoczy się jej życie, koniecznie przeczytajcie Odnajdę Cię. Kolejny debiut to Mów mi Charlie. Poznajemy tutaj naszą główną bohaterkę Gosię, która właściwie jest w takim miejscu w życiu, w którym powinna czuć się szczęśliwa i spełniona. Ma u swojego boku mężczyznę, z którym zaczyna planować przyszłość, ale ta przyszłość bardziej niż ją ekscytuje, to zaczyna ją przerażać. Kobieta wie, że to ostatnia szansa, żeby zmienić coś w swoim życiu i za namową koleżanek loguje się na portalu randkowym, gdzie poznaje kogoś, kto obróci jej życie o sto osiemdziesiąt stopni. Jeśli kochacie Whitney G, to koniecznie sięgnijcie po książkę Dwa tygodnie i jedna noc. Ta książka, o trochę Wam już o niej opowiadałam w poprzednich odcinkach. Jest to romans biurowy, jest to Whitney G, czyli jedna z Waszych ulubionych autorek. Dajcie koniecznie w komentarzu znać, czy macie zamiar po nią sięgnąć. I naszą ostatnią książką jest ostatnia część trylogii Dziedzictwo. Poznajemy tutaj dwójkę bohaterów, Monę, a także Vincenzo. Chłopak jest najmłodszym członkiem swojej rodziny mafijnej i przez to musi wykonywać same najgorsze zadania. Mężczyzna chce wypracować sobie tą pozycję, zająć wyższe miejsce w hierarchii rodziny i przez to wyjeżdża do Los Angeles, żeby wykonać pewne zadanie. Poznajemy też Monę, dziewczynę odważną, dziewczynę pewną siebie i nastawioną na osiągnięcie celu, a także dokonanie zemsty, ale jej spotkanie z Vincenzo może zupełnie pokrzyżować jej plany. I to już wszystkie niegrzeczne książki, które będą mieć premierę w maju. Dajcie koniecznie nam znać w komentarzu na dole, na którą z nich najbardziej czekacie, a może czytałyście już jakąś przedpremierowo. Czekamy na Wasze odpowiedzi. Zajrzyjcie też koniecznie do opisu tego filmu, żeby wziąć udział w rozdaniu i pamiętajcie, czytajcie zawsze bez cienia wstydu.